Albo świat całkowicie oszalał, albo teraz siedzę na łóżku mamy, jem chipsy i oglądam filmy, a mama jeszcze na mnie nie nakrzyczała? A Bogdan i Żenia jeszcze nie zaatakowali mojego jedzenia, próbując je odebrać? Ta, chwila, naprawdę. Co się dzieje? Muszę to rozgryźć. Cześć, mamo. Coś się stało? Czy przypadkiem nie jesteś chora? Nie, a co? Właśnie zostawiłam prawie całą paczkę chipsów na twoim łóżku. A ty nawet nie przyszłaś, żeby mi przypomnieć, że jestem złą córką, która nie docenia twojej pracy. A te chipsy miały smak owoców morza. Tak więc zapach jest nie lepszy niż wtedy, gdy Bogdan zdejmuje skarpetki w pokoju. Nicole, nie widzisz, że jestem zajęta? Nie mam czasu gotować. To tak jakbym gotowała nie dla trzech nastolatków, ale dla trzech hien. Mówisz tak, jakbyś nie jadła tego jedzenia. A ja dzisiaj nie jem. Waldemar zaprosił mnie na randkę. Mam nadzieję, że chociaż raz zabierze mnie na kolację w jakieś przyzwoite miejsce. I nie będę znowu jadła kebaba pod drzwiami jego matki. No jasne, wymieniłaś córkę na kolację w eleganckim miejscu. Ja to sobie zapamiętam. O, Bogdan, nigdy wcześniej nie widziałam, żebyś pisał cokolwiek innego niż listę zakupów.
Bardzo śmieszny, jestem zajęty ważną sprawą.
Ty? Sprawą? I to jeszcze ważną. Tyle dziwnych faktów w jednym zdaniu.
Uczę się francuskich słówek. Dla Katarzyny.
Co? Lady Diana opuściła czat.
Katarzyna jest naszą sąsiadką z Francji. Oczywiste jest, że ona mnie lubi, ale powiedziała, że umówi się ze mną, jeśli nauczę się stu francuskich słów.
Bogdan, to, że raz się z tobą przywitała, to nie znaczy, że cię lubi. Kurze? Cukinia? Czy prosiła cię o napisanie historii o sobie?
Haha, nie powiedziała, jakich słów mam się nauczyć. Postanowiłem więc nauczyć się nazw produktów.
O tak, teraz możesz kupić jedzenie we francuskich sklepach.
Dobra, Nicole, zejdź ze mnie, jestem zajęty. Idź lepiej sprawdzić, czy nie macie gdzie indziej.
Ta, to naprawdę dziwne. Każdy z was zdecydował się dzisiaj robić coś niezwykłego? Bogdan się czegoś uczy. Ty robisz coś, co wygląda na sprzątanie. Kiedy mama gotowała w kuchni, to wcale nie śmierdziało.
To nie jest sprzątanie. Niedawno schowałem pieniądze do kieszeni, które dostałem od mamy. Na opłacenie zasłon w szkole. E, zapomniałem zapłacić i nie pamiętam, gdzie włożyłem pieniądze. Jutro wychowawca wybije mi wszystkie zęby, a mama dokończy.
Ta, masz czas do jutra na poszukiwania. Mama dzisiaj na to nie ma czasu. Idzie dzisiaj na randkę.
No i wypas. Moja kara przesunęła się o jeden dzień.
Może chodźmy zrobić coś fajnego. Na przykład dodamy Bogdanowi środki przeczyszczające lub zamówimy dwieście pizz pod adres sąsiadów.
Nicole, jestem zajęty, mam poważny problem. I już niedługo będę mógł oglądać ulicę tylko przez okno.
Och, jacy wszyscy są zajęci! Albo żyć nie dają, albo ich w ogóle nie ma. Tacy przyjaciele i krewni. Tylko sobie przypomnijcie o mnie. No trzymajcie się. Jeśli mnie będziecie potrzebować tylko wtedy, gdy będzie wam wygodnie, to będziecie tego bardzo żałować. Już ja obudzę wasze sumienia. Jeśli oczywiście jest jeszcze co w ogóle budzić. Wszyscy mnie opuścili, zdradzili. Wszyscy jesteście chamami. Zostawili mnie jak kapików za cztery. Jak dieta Bogdana. Jak faceci moją mamę.
Co to za dźwięk? Jak skomlenie psa. Żenia gra w coś na komputerze?
A, Nicole, to ty! A ja myślałem, że to mój pies znowu przykleił się do podłogi, rozumiesz, no. A ty co? Nicole, co się stało? Znowu nie udało ci się pomalować oczu i z tego powodu nie chcesz żyć? Twoja koleżanka z klasy kupiła taką samą bluzkę? Noga ci wpadła do szkolnej toalety? Pies nasikał ci na poduszkę? Nie, no tak nie może być. Powiedz mi w końcu, co się stało, albo zaraz zacznę tańczyć. A to uwierz mi, może zdenerwować cię jeszcze bardziej. Dobra, sam nie poradzę sobie z tą histerią kobiet. Okej, poczekaj tutaj, zaraz wracam. Szybko, chodź!
Co? Gdzie? Dlaczego?
Coś ci pokażę.
No, co się stało? Nawet nie zdajesz sobie sprawy, jak od ważnych spraw mnie teraz oderwałeś.
No patrz, klasyczna sytuacja. Jest urażona, zdenerwowana, płacze, ale nie chce powiedzieć, o co chodzi.
Może znowu nie wyszła jej kreska na oku?
No ja też tak myślałem, ale ostatnim razem płakała z tego powodu przez czterdzieści minut. A teraz wyraźnie stało się coś poważniejszego.
Zostaw to profesjonalistom, mam podejście do kobiet.
<laughs> Nie rozśmieszaj mnie.
Mi nie jest do śmiechu. Kiedy byłem w trzeciej klasie, spotykałem się z Nataszą przez półtorej tygodnia. O kobietach wiem wszystko.
No to dawaj.
Nicole, co się stało? Jak będziesz długo płakać, to spuchnie ci twarz. A wtedy nie pomogą ci nawet drogie maseczki, które podkradasz matce. A jeśli przestaniesz płakać, to dam ci martwą żabę. To może przyniosę ci kilka pijawek.
Dobra, Nicole, przestań płakać w tego misia. Jest już bardziej słony niż zupa Tani.
Nie, bardziej się nie da. To właśnie potrafią kobiety. Nic nie zrobiłem, ale czuję się winny.
Surowa prawda życia, do której z czasem dochodzą wszyscy mężczyźni.
Nicole, nie zmuszaj mnie do podjęcia radykalnych środków. Liczę do trzech. Jeśli nie powiesz, co jest nie tak, to w grę wejdą łaskotki. Raz, dwa, trzy.
Dobra, cztery, pięć. Jeśli łaskotki nie pomagają, sytuacja jest zdecydowanie krytyczna.
Do akcji musi wkroczyć ciężka artyleria.
Może lepiej tego nie robić.
To jest skrajny przypadek. Dzwonimy do mamy.
Dzwonimy do mamy.
Tak, tak.
Twoja córka!
I moja siostra!
Mokry!
Dobra, uspokójcie się. Nic nie rozumiem. Dlaczego Nicole jest mokra?
Ona nie potrafi się opanować.
Posikała się czy co?
Nie, nie słuchaj go! Ono po prostu tam leży!
Lepiej tego nie wyjaśnić, jesteście Lolek i Bolek. Dobra, prowadźcie mnie, co tam się dzieje? Dlaczego krzyczysz, jakby cię torturowano?
Któregoś dnia zrozumie, że prawdziwą torturą są jej rybne kotlety.
Aha, powinno zostać zakazane na szczeblu legislacyjnym.
Dlaczego Nicole płacze? Co jej zrobiliście?
Nic, to nie my! Ona tu siedzi i płacze już od dawna, ale nie powiedziała dlaczego.
Tylko kobieta kobiecie może powiedzieć, co się stało.
Nicole, który z tych dwóch cię obraził? Kto dzisiaj nie powinien zjeść obiadu?
Nie sądzę, żeby to była dla nich kara, mamo.
Nicole, przestań się popisywać! Powiedz nam, co się stało i nie zalewajmy łzami naszych sąsiadów na dole.
Nie chcę z wami wszystkimi rozmawiać. Wynoście się z mojego pokoju. <laughs>
Nigdzie nie pójdziemy, dopóki nam nie powiesz, co się dzieje.
Ach, tak?
Hej, co ty robisz? Próbujemy ci pomóc, a ty co?
Nicole, przestań! Proszę, przestań!
No i co mamy robić? Jak wyciągnąć Nicole z pokoju i zmusić ją do podania przyczyny?
A może podać jej coś na przeczyszczenie i kiedy pobiegnie do toalety, nie pozwolimy jej tam wejść, dopóki nie powie prawdy.
A to ciekawe, że zawsze chcecie sobie dawać środki przeczyszczające.
Toaletowi przyjaciele, nie ma co!
Musimy się zjednoczyć i pocieszyć Nicole, żeby przestała płakać.
To takie urocze, że przejmujesz się humorem swojej siostry.
Nie mam wyboru. Jutro musi pożyczyć mi swojego laptopa, a w tym stanie na pewno nie będzie chętna do pomocy.
Proponuję przygotowanie programu małego koncertu, który podniesie Nicole na duchu. Można przygotować konkursy i dowcipy.
O tak, dowcipy są super i konkursy też.
Tania, to nie dziewiętnasty wiek.
A w takim razie podajcie swoje pomysły, skoro mojego nie lubicie. Róbmy wszyscy to, co potrafimy najlepiej.
Uuu, mogę nauczyć Nicole flirtować z facetami.
Tania kazała robić to, co robimy dobrze, a nie rujnować całą sytuację.
Robienie bałaganu to moje powołanie.
Spotkajmy się tutaj za pół godziny. Każdy z pomysłem.
A few moments later.
Żyli po poło, sono, osoło, selewik, żyla, pytamino, madebilo, patam. Pyszne kopytka, pyszne kopytka, pyszne kopytka, pyszne kopytka. Ej, z czego się śmiejecie?
Bogdan, przepraszam, ale to jest bardzo śmieszne. Jeśli to nie rozbawi Nicole, to na pewno jest to coś poważnego i skontaktujemy się z psychiatrą.
Jeśli psychiatra zobaczy w tym stanie Bogdana, pomyśli, że przyszedł do niego, a nie do Nicole.
To normalny trend, nic nie rozumiesz. A ty co niby przygotowałeś?
Zdecydowałem się pokazać sztuczkę ze znikaniem.
I mam nadzieję, że będzie to trwałe zniknięcie ciebie z mojego pokoju.
Żenia, magiczne sztuczki to świetny pomysł. Pokaż mi, co przygotowałeś.
Patrzcie. Raz i dwa, trzy.
<laughs> Nadaje się do cyrku dziwadeł.
To na razie była tylko próba. Nicole to zobaczy i na pewno będzie zaskoczona.
Traumatolog będzie zaskoczony.
Żenia, ona nie ma sześciu lat, żeby się zdziwić.
Jest adekwatna. Przynajmniej nie ma konkretnej diagnozy.
Tak, uspokój się.
Potraficie tylko krytykować, a ty co przygotowałaś?
Kochani, mam najlepszy wariant. Przygotowałam paczkę z ulubionymi słodyczami Nicole. Patrzcie.
Wszystko jak zwykle. Rodzice próbują kupić uwagę dziecka. Klasyk.
Nic z tych rzeczy. Każdy wie, że słodycze poprawiają humor.
Nie, Tanieczko. Zaburzenie poznawcze interpersonalnych relacji rodzinnych zostaje po prostu zastąpione zwykłym, nietrywialnym przekupstwem.
Że co?
Raz mój tato zostawił w toalecie książki do psychologii i je przeczytałem.
Tak, czas już iść. Pokażmy swój cały profesjonalizm.
Kurczę, zamknięte!
Co teraz zrobimy?
Nicole, otwórz! Mamy dla ciebie niespodzianki!
Nicole, nie masz pojęcia, co stracisz, jeśli nie otworzysz drzwi.
Musimy się tam koniecznie dostać! Co jeśli coś się stało?
Co, utonęła we łzach?
Jak dostać się do pokoju? Mo, może przez okno?
Aha, maleńki chłopczyk, duży wysportowany mężczyzna i kobieta matka. Idealny zespół.
Wysportowany mężczyzna. <laughs>
Co w takim razie sugerujesz?
Co byście beze mnie zrobili?
A gdzie Nicole?
Cholera! Mam nadzieję, że nie wyszła przez okno!
Chyba zwichnąłem ramię, kiedy wyważałem drzwi. Okazuje się, że na próżno.
Nicole, gdzie jesteś? Nicole! Nicole!
Nicole! Nicole! Gdzie ona może być? O! Nicole! Nie.
Nicole, gdzie jesteś? Dlaczego miałaby się ukrywać?
Naprawdę, pewnie dlatego, że zamknęła się w pokoju i dała jasno do zrozumienia, że nie chce nas widzieć. Tymczasem my wyważyliśmy drzwi.
Jak myślicie? Dlaczego jest na nas taka zła?
Nie wiem, rano wszystko było w porządku. Przyszła do mojego pokoju i chciała coś porobić. A ja, że tak powiem, byłem zajęty.
No do mnie też przyszła. Wszystko było okej.
Jasny gwint! Jak mogliśmy się nie domyślić? Chciała z nami spędzić czas, a my wszyscy byliśmy czymś zajęci. Pewnie poczuła się tym urażona i pomyślała, że jej nie potrzebujemy.
Spójrz, jaka delikatna. Do trzynastego roku życia nikt w mojej rodzinie ze mną nie rozmawiał.
Tak, tak, pewnie mieli nadzieję, że niedźwiedzie przyjmą cię z powrotem.
Dobra, cicho, szukajcie Nicole!
A jeśli ona zniknęła na zawsze?
Wyszła z domu na zawsze? No oczywiście, że chciałbym przenieść się do jej pokoju, ale nie w taki sposób.
Przestańcie gadać bzdury! Wszyscy jej nadal szukamy!
Nicole! Nicole! Nicole!
Nicole, gdzie jesteś? Nicole, wyjdź!
Nicole!
No gdzie jesteś?
Nicole!
Czy nigdy więcej nie zobaczę mojej Nikolki?
Nicole, gdzie jesteś? Wybacz nam!
Od teraz będę spędzać tylko z tobą mój cały wolny czas.
I ja też!
I ja jestem nawet gotowa nie chodzić na spotkania z Waldemarem, aby zaprosić go tutaj, aby spędzić razem czas. <laughs> Jak wszyscy nagle przemówiliście? Co, zrozumieliście, że nie jest tak miło mnie ignorować? W taki sposób dałam wam nauczkę.
Nauczkę zrobiłaś to celowo? My naprawdę się o ciebie martwiliśmy.
Nicole, nie możesz manipulować emocjami swoich bliskich. Martwiliśmy się, myśleliśmy, że coś się stało.
Nauczyłem się nawet dla ciebie rapowej piosenki. Chciałem ci pokazać.
Myślałam, że już się mną nie interesujecie.
Oczywiście, że się interesujemy. Czasami po prostu dzieją się ważne rzeczy.
O tak, niedługo opowiesz o swoich ważnych sprawach mamie. O czym ona mówi? Będzie intryga, niespodzianka, że tak powiem. Zachowałaś się bardzo nieodpowiedzialnie. Cały świat nie kręci się wokół ciebie. Inni ludzie też mają i życie, i emocje. Należy je szanować.
Tak, bardzo nas rozczarowałaś.
No, nie będę ukrywał, podobała mi się myśl, że odeszłaś na zawsze.
Żenia!
Tak, Nicole, nie wolno tak robić.
Ta, macie rację, to było egoistyczne. Jestem teraz ukarana, prawda? Tak, mam dla ciebie pewną karę.
A few moments later.
Jeżeli popo asano aso aselewi, szukam atele pakowi asowi, zimamy afow akomata to mwapfy.
trzy, dwa, jeden, zero, jesteś na kanale Miss Nikole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca i nie zapomnijcie go polubić. A my uciekamy! Pa, pa!
Pa, pa!